Dzisiaj na podnośniku C5 3.0 HDI. Klient przyjechał na proste roboty typu dwie tuleje zawieszenia z przodu plus filtry oleje. Natomiast przy przeglądzie znaleźliśmy kapiący LDS. Wymiany wymaga tylny przewód, który zasila siłownik. No i będzie trochę rozkręcania. Najgorzej, że żeby go odkręcić, on wchodzi tutaj, trzeba odkręcić te dwa małe przewody. Jest zawsze problem z tymi nakrętkami, które to trzymają. Udało się już ruszyć. Natomiast problem jest też taki, że przewód jest nieosiągalny i będzie trzeba założyć używany.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really
No i okej, mamy odkręcone dwa główne przewody. I musimy teraz odkręcić przewód zasilający lewy tył. Kluczyk 16 i spróbujmy. Jak będziemy mieć trochę szczęścia, to nam się ładnie powinien ruszyć. O, leciutko. I okej, mamy go odkręconego, ale jeszcze nam nie wyjdzie, bo musimy zdjąć teraz tak, tą plastikową obudowę na sfery, odkręcić taki uchwyt, który jest z drugiej strony belki trzymający tą rurkę i następnie możemy zacząć odkręcać go od siłownika. Ok, udało mi się wszystko odkręcić. Tutaj ktoś nam pomógł, bo od obudowy na sfery wystarczyło odkręcić jedną śrubkę i była ułamana tak, że akurat ten fragment, który by nam przeszkadzał, postanowił odpaść. Tutaj widać miejsce na nakrętkę na przewodzie. To tam również odkręciłem nakrętkę. No i na górze, to nie będzie tego widać, bo tam nad beleczką, nad belką, a nie widać, nad belką jak rurka wchodzi w siłownik jest śruba na Torx 40. Również udało się ją odkręcić, a ja raz, dwa wyciągam przewód i montuję drugi. Ok, przewód udało mi się wyjąć. I tutaj na filmie widzicie dwa przewody. Z lewej strony jest ten, który był wyjęty z auta. O, oczywiście ostrość nam gubi. No.
No wyostrz. O. I on ma taką metalową tuleję na końcu z o-ringiem. Natomiast przewód z prawej strony tego nie ma. Z prawej strony jest kupiony jako używany. Trzeba zwrócić zawsze uwagę na to, żeby ta metalowa tulejka z o-ringiem była na przewodzie. Inaczej przewód Wam się nie uszczelni i będzie Wam z tyłu łączenia przewodu z rozdzielaczem lecieć LDS. Tutaj mamy stary przewodzik hydro, ten, który wyjąłem. Jak widać, przekorodował tutaj i puścił na zakuciu. No niestety może nie jest to standardowa, ale dość częsta i coraz częstsza usterka w C5. No niestety wiek i warunki eksploatacji nie pomagają. Samochód już złożony, przed chwilą go odpaliłem. Zawieszenie skręcone, przewód założony, filtry wszystkie wymienione, została jeszcze kabinówka na sam koniec, ale to za chwilę się zrobi. Natomiast tak jak mówiłem, że przeglądamy zawsze auta, jak do nas przyjedzie, nawet na podstawowy serwis, to staramy się je w miarę przejrzeć, jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy. No i tutaj odpaliłem samochód po zalaniu oleju. Patrzę, leci dymek. O, a tutaj nam się urwał przewód od odmy i trzeba go wymienić. Więc kolejna usterka znaleziona. Auto pewnie jutro będzie skończone i wyjedzie do klienta. Ale 3-litróweczka fajnie chodzi. Fajny silnik, natomiast ma swoje problemy, które w większości można wyeliminować. Jeżeli byście chcieli trochę więcej posłuchać, to nawet na jakichś przykładach rozebranych silników, bo składam te silniki, mogę pokazać, o co chodzi, jak zapobiegać usterkom, najczęstszym poważnym usterkom, czyli najczęściej jest to zatarcie albo obrócona panewka. Ja jadę odwieźć już auto do klienta. Tak się umówiliśmy, że z rana podrzucę mu samochód, a on po prostu odwiezie mnie z powrotem. Natomiast no, udało się zrobić prawie wszystko, dlatego że po złożeniu zawieszenia, już po naprawieniu odmy i w momencie, kiedy chcieliśmy ustawić poprawnie wysokości tego zawieszenia, wyszło, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Okazało się, że lewy tylny czujnik przekłamuje wysokość o około 20 mm. Sterownik nie przyjmuje wartości, wyświetla błąd. Natomiast oprócz tego Obejrzałem wszystkie elementy mocujące, sprawdziłem cięgienko, czy nie jest zatarte.
Za 3 kilometry zjedź w prawo.
Wszystko jest ok. Delikatnie natomiast jest zatarty korektor wysokości, w związku z czym najprawdopodobniej on jest winowajcą i powoduje cały problem z ustawieniem tej wysokości. Umówiliśmy się z klientem, że któryś z nas, jeszcze zobaczymy, uzgodnimy szczegóły, ale po prostu zamówi ten korektor. Jak już go będziemy mieć, klient wróci, szybka podmianka, ustawienie wysokości i auto będzie w 100% sprawne. No czasem tak bywa niestety, że na koniec jeszcze potrafi coś nas zaskoczyć. Tym bardziej w V6 czy w Citroenach C6, gdzie są 4 czujniki wysokości. Jeżeli jeden będzie delikatnie przekłamywać, nie da się tego ustawić. Niektórzy w takich wypadkach gną elementy mocujące, wyginają blaszki. Finalnie skutkuje to tym, że auto dalej nie jeździ jak powinno, więc jedyną opcją jest wymiana wadliwego elementu, złożenie tego tak jak być powinno i po prostu ustawienie. No nic, uciekam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia, cześć.